Mm, aura nie pomaga. Pandemia, pandemia, przecież tego nie ma. Pandemia, pandemia, szukają jelenia. Pandemia, pandemia, nie daj się tym zdrajcom. Dzisiaj chodzisz w masce, jutro będzie walka. Teraz mamy takie czasy, jest towaru i w bród kasy. Trzeba wojny, taki pomysł, że będzie popyt, ruszy przemysł. Ale problem się pojawia, bo jest NATO i po sprawie. No i wielcy prezydenci puści bombkę, no i klęska. Pandemia, pandemia, przecież tego nie ma. Pandemia, pandemia, to jest wielka ściema. Pandemia, pandemia, nie daj się tym kłamcom. Dzisiaj chodzisz w masce, jutro będzie walka. Teraz z grupy, teraz, teraz z grypy powstał COVID i szczepionki trzeba zrobić. Ludzi zamknąć, szkoła online, a w Biedronce wszystko w normie. Na weselach garstka osób, na co Kościół znalazł sposób. Jak interes to w dwie strony, no bo Rydzyk jest wkurzony. Pandemia, pandemia, przecież tego nie ma. Pandemia, pandemia, to jest wielka ściema. Pandemia, pandemia, nie daj się tym kłamcom. Dzisiaj chodzisz w masce, jutro będzie walka. No i mamy problem roku, biologiczna wojna w toku. Starsi ludzie umierają, Z U S i Kruszce oddychają. Policjanci muszą karać, a lekarze nic nie gadać. I co robić tak nadmienię, bo jesienne przesilenie. Pandemia, pandemia, te, to jest wielka ściema. Pandemia, pandemia, przecież tego nie ma. Pandemia, pandemia, nie daj się tym kłamcom. Dzisiaj chodzisz w masce, jutro będzie walka.